Dziś będzie o moich ulubionych filmowych adaptacjach powieści i opowiadań science fiction. Tylko filmowych, bez seriali. Więc nie ma na przykład Expanse, która jest ekranizacją znakomitą, ale jednak nie filmem. Natomiast jeżeli ktoś jeszcze tego serialu nie widział, to niech nadrobi koniecznie. Tymczasem przejdźmy do dzisiejszego topu. Na miejscu dziesiątym Mój własny wróg. Film sprzed równo czterdziestu lat, który mógłby trafić do mojej serii o niedocenionych filmach science fiction. Był wielką finansową klapą, na co nie zasłużył. Być może jednak w dobie Gwiezdnych Wojen ludzie spodziewali się czegoś zupełnie innego i film tych oczekiwań nie spełnił. Bo zaczyna się klasycznie, od ostrzeliwujących się kosmicznych myśliwców. Ale jeśli ktoś myśli, że będzie to opowieść pełna akcji i laserów, to grubo się myli. Większość filmu to rozmowy pomiędzy dwoma rozbitkami na niegościnnej planecie. Pomiędzy przedstawicielami dwóch gatunków toczących ze sobą wojnę. Człowiekiem i jaszczuropodobnym drakiem. No, trochę akcji jeszcze jest na sam koniec filmu. Generalnie naprawdę ciekawa i oryginalna rzecz. Polecam. Miejsce dziewiąte. Ludzkie dzieci. Film spodobał się krytykom, ale szerokiej publiczności już niekoniecznie, bo tłumów do kina nie ściągnął. A przecież jest jak najbardziej warty obejrzenia. Szczególnie, że dobrych dystopijnych thrillerów to zbyt wiele się nie pojawia. Zwłaszcza takich, które mają trochę fabularnej głębi i nie opierają się wyłącznie na scenach akcji. Film nakręcono dwadzieścia lat temu, a akcję osadzono w nieodległej przyszłości. Tak kalendarzowo to mniej więcej w tym momencie, w którym jesteśmy teraz. Ale w świecie przedstawionym w filmie od osiemnastu lat nie rodzą się dzieci. Nie wiadomo dlaczego. Wiadomo natomiast, że w takich warunkach trudno utrzymać normalnie funkcjonujące społeczeństwa, dlatego oglądamy na ekranie Wielką Brytanię pogrążoną w chaosie. Nieoczekiwanie rodzi się jednak pierwsze od osiemnastu lat dziecko. Czyżby zatem dla ludzkości była jeszcze jakaś nadzieja? Na miejscu ósmym Park Jurajski. Oglądałem ten film w kinie wkrótce po jego polskiej premierze. Nie jestem aż tak stary. To był zresztą pierwszy nieanimowany film, na jaki mama zabrała mnie do kina, bo bardzo lubiłem dinozaury. Nie zdawała sobie sprawy, że idziemy na thriller science fiction raczej mało odpowiedni dla ośmio- czy dziewięciolatka.
Ale nie przypominam sobie, żebym się bał. Za bardzo byłem zachwycony żywymi dinozaurami. I wiadomo, że dziś te dinozaury już takiego wrażenia nie robią. Ale w latach dziewięćdziesiątych, jeszcze długo po premierze Parku Jurajskiego, no to było coś niesamowitego. Nie wiem, ile razy obejrzałem ten film, zanim zacząłem skupiać się na fabule. Miejsce siódme. Planeta Małp. Okej, wiem, że chwaliłem ten film na kanale już przynajmniej ze dwa czy trzy razy, ale co poradzę, jest bardzo dobry. Chodzi mi oczywiście o ten oryginał z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Zdecydowanie najlepszy z całej franczyzy. Będący niezbyt wierną adaptacją powieści, ale w tym przypadku wcale nie wyszło to filmowi na złe. Ot choćby moja ulubiona scena na końcu, której w książce nie znajdziecie. Film miał tyle kontynuacji i remake'ów, że dzisiaj chyba wszyscy wiedzą, o czym jest. Zresztą sam tytuł już wiele nam tłumaczy. Jest o planecie małp, na którą trafiają ludzcy astronauci. Astronauci, którzy za sprawą hibernacji i dylatacji czasu przeskoczyli o dwa tysiące lat w przyszłość. Miejsce szóste. Raport mniejszości. Spoiler, to nie jedyna ekranizacja twórczości Philipa Dicka, jaka trafiła na tę listę. No ale jest to pisarz bardzo lubiany przez filmowców. I nic dziwnego, bo miał fantastyczne pomysły, które świetnie nadawały się do tego, żeby wykorzystać je na dużym ekranie. Tak jak w tym przypadku. Tutaj wszystko obraca się wokół zmutowanych jasnowidzów pracujących dla specjalnego wydziału policji. Takiego, który ściga przestępców, zanim ci przestępstwa popełnią. I wszystko idzie gładko, dopóki o przyszłe przestępstwo, a morderstwo tak konkretnie, zostaje oskarżony szef tego wydziału, czyli główny bohater filmu. Miejsce piąte. Prestiż. Jeden z najlepszych filmów Christophera Nolana. Intrygujący i pełen zwrotów akcji. Co prawda rozwiązanie tajemnicy ma trochę więcej wspólnego z magią, tylko udającą technologię, ale dla dobra tej opowieści jestem w stanie wiele wybaczyć. A, no i grupa fantastycznych aktorów to też atut nie bez znaczenia. Historia rozgrywa się pod koniec dziewiętnastego wieku, a jej głównymi bohaterami są dwaj rywalizujący ze sobą iluzjoniści. Kiedyś przyjaciele, teraz, po tragicznych wydarzeniach, jakie ich poróżniły, zaciekli wrogowie. Gotowi na wszystko, żeby wykraść rywalowi sekrety i zostać najlepszym magikiem w historii. Do tego celu pójdą choćby po trupach.
Miejsce czwarte. Pamięć absolutna. Bardzo lubię ten film. Oczywiście chodzi mi o wersję z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ze Schwarzeneggerem. I tutaj ani trochę nie mam pretensji, że nie zachowano szczególnej wierności opowiadaniu Philipa Dicka, bo wyszło z tego naprawdę fajne widowisko. Jasne, nie jest to fantastyka szczególnie naukowa, zwłaszcza gdy weźmiemy pod uwagę zakończenie. No ale co z tego. Najważniejsze, że mamy do czynienia z emocjonującą, pełną zwrotów akcji historią o człowieku, który przypadkiem odzyskuje wymazane mu wcześniej wspomnienia i uświadamia sobie, że był kiedyś tajnym agentem działającym na Marsie. I postanawia na tego Marsa wrócić, co nie wszystkim się podoba. Ale koniec końców zmienia losy tej skolonizowanej planety. Na miejscu trzecim Marsjanin. Czyli zostajemy na Marsie, ale tym razem to fantastyka naukowa pełną gębą. Do tego stopnia, że znaczną część filmu ogląda się, jakby to był popularno-naukowy dokument o tym, jak mogłyby wyglądać początki kolonizacji Marsa. Co zresztą dużo mówi o tempie tej opowieści, jakże odmiennej od marsjańskiej pamięci absolutnej. Ale przecież nie gorszej. Film, dodam na wszelki wypadek, opowiada o losach astronauty, który pozostał samotnie na Marsie, po tym jak reszta członków jego ekspedycji odleciała, myśląc, że zginął podczas burzy piaskowej. I teraz bez wystarczających zapasów musi przetrwać na niegościnnej planecie, aż ktoś znów przyleci z Ziemi. Na poważnie zabiera się więc między innymi za marsjańskie rolnictwo. Miejsce drugie Blade Runner, czyli łowca androidów, w którym po raz pierwszy zobaczyliśmy to klasyczne dla cyberpunka neonowe noir. To znaczy pierwsi widzowie wtedy zobaczyli ponad czterdzieści lat temu, bo w tym przypadku film jest jednak trochę starszy ode mnie. Tak na marginesie historia w nim przedstawiona miała się wydarzyć w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Jakby ktoś jeszcze nie oglądał, to niech koniecznie nadrobi, bo to lektura obowiązkowa dla miłośników fantastyki. Tylko muszę przestrzec, to nie jest taki cyberpunk jak z Edge Runners, gdzie ciągle się strzelają. Wręcz przeciwnie, przez większość czasu wszystko rozgrywa się bardzo powoli. Ale warto zobaczyć choćby dla świetnego Rutgera Hauera i dla najsłynniejszego chyba monologu w dziejach kina fantastycznego. Monologu, który Rutger Hauer sam napisał, bo wersja ze scenariusza mu się nie spodobała.
No i miejsce pierwsze. Duna. Duna to moja ulubiona powieść science fiction, w czym nie jestem jakoś szczególnie oryginalny, wiem. A filmowa Duna, to znaczy jej pierwsza część z dwa tysiące dwudziestego pierwszego, to jeden z moich ulubionych filmów science fiction. Albo może i ulubiony. Sam nie wiem, wrażenie zepsuła mi trochę część druga. To wciąż bardzo dobry film, ale parę rzeczy mi się w nim nie spodobało. Przede wszystkim to, co zrobili z Chani i Stilgarem. Ze Stilgarem szczególnie. W książkach to dla mnie jedna z najbardziej interesujących postaci, a w filmie no był jaki był. Ale tak czy inaczej, jeden rewelacyjny film i jeden bardzo dobry. Mało które powieści mają tyle szczęścia do adaptacji, a nadchodzi część trzecia. Swoją drogą wygląda na to, że będzie łączyć wątki z książki drugiej, Mesjasza Duny, i trzeciej, czyli Dzieci Duny. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No dobrze, to teraz pora na Was. Jakie adaptacje powieści albo opowiadań science fiction, których tu nie wymieniłem, Wy macie na liście swoich ulubionych? Na koniec jeszcze zwyczajowe dwa słowa autopromocji. Moja ostatnia powieść ekranizacji jeszcze się nie doczekała, ale i tak zachęcam Was do zajrzenia na stronę golem i czarownica kropka p l. Link pod filmem. Znajdziecie tam opis książki i jej początkowy fragment. Może zachęci Was do przeczytania całości. Mam taką nadzieję. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.